Siemaneczko! Kolejny odcinek z Football Manager 2024 i moja kariera Realem Betis. Już jesteśmy przed spotkaniem ze Sevillą. Oczywiście to są dla nas arcyważne spotkanie, arcyważne derby. Tu już po prostu ciśnienie jest od 2 dni. Wszystko się kotuje. No i oczywiście w roli faworytów pewnie my przystąpimy do tego spotkania. Oczekiwanie na mecz jest remis. No, ja bym ten remis, szczerze mówiąc, brał w ciemno. Patrząc na to, że nawet, że Espanyol wygrał i Barcelona wygrali, ale bym ten remis brał w ciemno. Bo nie wiem jeszcze, jak my kondycyjnie wyglądamy dobrze. Gusto nie może zagrać w tym spotkaniu. I to jest w sumie jedyny piłkarz, który nie może zagrać w tym spotkaniu. Mamadaszwili będzie bronił naszej bramki. Tak, to jest jedyny zawodnik, który nie może zagrać. Dominguez zagra i nie wiem, czy Torrenta i nie będzie grał Mendes. Bo jednak Mendes chyba nie robił mniej błędów. I tak byśmy zagrali, bo ten Torrent jednak no... Chyba że Mendy wejdzie. Chyba że zagra Mendy. Zobaczymy, jak gra Mendy. Zaryzykujemy z Mendy. I resztę gramy jak jest. Tak jest. Lecimy. Jest troszkę nerwowości u mnie, bo zdaję sobie sprawę, na jak trudnym obiekcie rozegramy spotkanie. I to nieważne, czy gospodarze są w formie, czy nie, ten mecz i tak będzie arcytrudny. Ten mecz i tak będzie arcytrudny dla nas. Esposito. Przez pierwsze minuty straciliśmy totalnie posiadanie piłki, ale pomału to odzyskujemy. Jesteśmy przy piłeczce ze spokojem. Vermeeren. Już piłka długa. Ale to jest za długa, za długa. Ale tutaj Esposito wychodzimy. Może coś się uda, jakiś błąd. Jest tu przejęcie. Jest Rodri. Jest szansa. Jest szansa. Rodri mija. Rodri wysuwa. Jest 1-0. Co za brameczka. Piękna akcja. Brawo, panowie. Jest, jest, jest. Udało się szybko strzelić bramkę. Piękna akcja. Co najważniejsze, jesteśmy na prowadzeniu. Bardzo mi to się podoba, że strzeliliśmy tą bramkę.
Mam nadzieję, że w tym momencie, nie wiem, czy po prostu nie zacząć sobie grać już tak wyważonie, tak trochę zwolnić. Rodri pięknie, Esposito pięknie, tutaj Esposito się przedziera, Vermeeren podaje Elkanos, aż obok, obok, szkoda, szkoda. Fornals pewnie by to strzelił. Musimy się bronić, Ramon. Ależ tutaj Mamadaszwili się wyciągnął i to rzut rożny? Nie, jednak nie, jednak to było obok. Krótko rozegrana, Mirant. Mirant tu się czy będzie próbował przejść? Rodri, Rodri tu fajnie schodzi pomagać, ale piłka, ale to będzie spalony! Ten zawodnik, on kilometry biega na spalone, on w ogóle nie ma wyczucia gry na wysuniętym napastniku. Ale teraz to przejął Esposito, Esposito spokojnie się obrócił z tą piłką, no to jest klasa piłkarza, Mirant. Powoli, Rodriguez, Dominguez, przepraszam. Ale Esposito i... Czemu tego nie wykorzystywał? No przecież to była sytuacja, czemu to dźgnął? Nie był mocne uderzenie plasowe. Ale cóż, mamy rzut rożny. Wrzutka głęboko. Prosto na bramkarza. Okej. Na razie to wszystko wygląda dobrze. Mirant z rzutu wolnego. Ależ tam był słupek, czy to bramkarz odbił? Mirant jeszcze raz, Dominguez. Mirant, Mirant. Mirant i jest 2-0. Świetna brameczka. Świetnie. No nic lepszego sobie nie mogliśmy wymarzyć, żeby na wyjeździe ze swoim lokalnym rywalem wygrywać 2-0 w 30 minucie. No fenomenalnie. Ten mecz się układa dla nas. My już to nawet teraz jeszcze zwolnimy. Zagramy już ostrożnie. Ja oczywiście piłkarzom pogratuluję, bo to jest świetne wykonanie. Świetnie realizują nasze założenia taktyczne. Fenomenalnie podejście do tego spotkania. Bardzo mocno jesteśmy zmotywowani, skupieni na tym, co się dzieje na boisku. Ale teraz taka chwila była naszej chyba troszeczkę nonszalancji, pozwolenia Sewilli się rozwinąć w tym ataku i w ogóle nikt tam nie doskoczył. Takie troszeczkę, no... Chyba gdzieś straciliśmy tą koncentrację. Chyba gdzieś trochę się rozluźniliśmy i robi się niebezpiecznie. Tu pamiętajmy, że tu trzeba grać od początku do końca na pełnej motywacji. Totalne skupienie. Bo na tym stadionie to jest naprawdę gorąco. A trybuny już zaczynają buczeć. No ale dobrze, 40, prawie 45 tysięcy kibiców. Naszych kibiców to jest tylko 877. Aż dziwne, że tak mało.
Nie, dobra, lecimy dalej. Póki co gracie świetnie. Dobrze, nie będziemy nic zachęcać naszych piłkarzy, ani krzyczeć, bo będą sfrustrowani moimi uwagami, więc skupmy się na tym, co się dzieje na murawie. Sevilla se spokojnie rozgrywa piłeczkę, szukając swojej okazji. Pewnie za chwilę będą próbowali to przyspieszyć. Taka spokojna tiki-taka, bardzo ładnie, ale niestety nic z tego nie wyjdzie. My jesteśmy dobrze ustawieni w defensywie. Na takie wolne rozgrywanie, no ciężko będzie nas zaskoczyć. Ależ teraz próba, tu Mirand jest szybszy. Mirand to opanuje, ale błąd Miranda wyprowadzą. Czemu? Dobra, Elcano to naprawił, Esposito, Dominguez, Mirand, ależ tu szybko do niego doskakuje. Elcanos pięknie, Memfiu, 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 ale wyszli na nas wysoko, bardzo wysoki pressing stosują. Ale my sobie z tym poradziliśmy. Esposito jest sam na sam, będzie 3, jest 3-0! Pięknie, pięknie. Sędzia jeszcze to weryfikuje, czy był spalony. Tam była granica spalonego. Jak już. Było bardzo blisko. Nie, jednak jest gol uznany. Nie było tak, pokażcie ten moment, jak tutaj było podanie, gdzie jest Rodri. Tu podanie, nie no, spalonego nie ma szans. Spójrzcie, gdzie jest podanie. Nie, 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 no to na linii spalonego może jest nawet, tak no. Ale piękna, piękna, piękna piłka wrzucona za kołnierz obrońców. No Esposito tego już nie mógł zmarnować. No i w tym momencie już nie może nam nic złego się tu stać. Tu już sobie gramy na mentalności ostrożnie. Nie forsujemy tego tempa meczu. Gramy swoje. Widać, że bardzo nam pasuje taka właśnie gra bardziej na mentalności wyważonej czy ostrożnej niż na ofensywnej. Lepiej się w tym czujemy zdecydowanie. Rodri, a daleko, ale Vermeeren, ależ ten piłkarz pracuje, Vermeeren, niech go to nagrodzi bramką, aż obok, obok, to był zablokowany. No Vermeeren naprawdę pięknie, pięknie tam pracuje. Dobra wrzutka. Ten piłkarz, to widać po prostu, kto jest mózgiem naszej drużyny. On co chwilę przyjmuje piłki, to jest... No, fajnie gra ten piłkarz, naprawdę fajnie, tylko trochę mu brakuje jeszcze atrybutów, mi się wydaje, żeby być takim, to chociaż tutaj widać, no na Ligę Mistrzów może być trochę za słaby, nie? Troszeczkę może być za słaby na Ligę Mistrzów. No tu widać, tu brakuje mu troszeczkę sprawności, troszeczkę wytrzymałości, no siły mu brakuje, no to tak będzie na Ligę Mistrzów brakowało, no to tak na ligę, na lidze sobie do grania to jest spoko zawodnik. Dobra, my już teraz co zrobimy tak, Rodri sobie zejdzie, wejdzie Johnny.
Elkanos sobie zejdzie. Na Elkanosa miejsce wejdzie Fornals. Miranda sobie zrzucimy, Vinicius. I Vermeerena też zrzucimy, Kastrop. Tak. I to są na razie 4 zmiany, gdzie są najbardziej wymęczeni nasi piłkarze. Damy już im odpocząć. Ależ tam przymierzył. Chciał siatkę ściągnąć, ale mu się nie udało na nasze szczęście. No i tu teraz Dominguez tyle czasu był na rezerwie, wchodzi, asystuje, gra fajne mecze. No, mi się wydaje, że Torrent chyba na długi czas już sobie zasiądzie na ławce rezerwowych. Zwłaszcza, że nie mogę pozwolić sobie na granie ze stoperami, którzy się nie dogadują. No to musi działać, to muszą oni ze sobą współpracować. To nie może tak być, że się nie dogadują. Dobra, ten mecz pięknie wygraliśmy 3-0. Tu już raczej nie będzie wielkiej zmiany. Czyli we Sewilli jest tylko jeden król. Real Betis. Ja wiem, że dla wszystkich jest to nie do pomyślenia, bo w większości czasu Sevilla była tym klubem, który rządził w tym mieście, ale czasy się zmieniły. Real Betis już pokazuje, że niestety, ale będzie chciał na długi, długi czas przejąć miasto. No. I teraz ładujemy na szybkości sobie do meczyku Atletico Madryt, gdzie tamto spotkanie nam pokaże, tak na dobrą sprawę, gdzie my się znajdziemy w tej lidze. Czy to będzie drugie miejsce, czy trzecie, może czwarte, no bo cały czas trzeba myśleć, że Barcelona, oni mają jakieś problemy w tym sezonie. My fakt faktem z nimi wygraliśmy tylko 1-0, gdzie oczywiście uważam, że zarząd zaprasza na spotkanie w sprawie przedłużenia kontraktu. No przedłużymy z wami kontrakt, choć ja osobiście uważam, że to nie jest klub ostatni w tej karierze, gdzie skończymy. Chciałbym się po prostu jeszcze stąd wyemigrować do Ligi Angielskiej i w Lidze Angielskiej coś powalczyć. Chociaż może nie do końca, no spójrzcie, co robi Real, 5-1 Levante. No nie, no ten Real jest nie do zatrzymania w tym sezonie. Tutaj sobie możemy gdybać, chcieć, myśleć o czymkolwiek, byśmy sobie nie wymarzyli, ale no nie zatrzymamy ich, no nie, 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 nie. My nie zatrzymamy niestety tego Realu. To nie ma najmniejszych szans.
Nie, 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 nie. Nie ma najmniejszej szansy, żeby zatrzymać ten Real Madryt w tym sezonie. Czyli tu o mistrzostwo już nie będziemy walczyć. Ale trzeba to też zaznaczyć, że po nieudanym sezonie poprzednim, gdzie było 9. miejsce, to w tym sezonie zdobycie wicemistrzostwa, czy tam trzeciego miejsca, czy czwartego miejsca we lidze, to będzie naprawdę, naprawdę spoko. Tak, ja się z wami zgodzę, ale na 3-letni kontrakt. Czteroletni, no tak na czteroletni to musicie dać tak. Dobrze. Ciot tam więcej mi zapłacicie, no dobrze, no. Na jakiś jacht może będzie. Okej. Pucz w ogóle wyleciał z składu, dawno też go nie wpuszczałem. Mam po prostu troszkę innych piłkarzy, których sprawdzonych, którzy się jako zmiennicy sprawdzają. Dobrze. Gnamy do tego meczyku jak najszybciej. 17, to jest. Kurwa, 120 milionów, to by był... Nie wiem, za co te pieniądze. No jakiś stoper by mi się przydał. Bo ten skład co jest, to kurczę, to oni nie dadzą rady mi grać Ligi Mistrzów i Ligi. Nie ma, no nie ma. O, tutaj fajny piłkarz. Do ściągnięcia 17-latek, 3,5 gwiazdki. Ale to na razie zostawimy. To spotkanie jest dla nas bardzo ważne. Szkoda, że pierwszy mecz gramy u siebie. Bo na koniec sezonu będziemy grali z nimi na wyjeździe i to pewnie z nimi będziemy walczyli o drugie miejsce. Dobrze. W drugim spotkaniu tego dnia jest Barcelona ze Alaves. Dobra, co my tu mamy? My tu sobie oczywiście zagramy... Gusto zagra. W obronie zagramy tak samo.
Luka nie może zagrać. No i to nie, no tak, takim składem gramy. Wszyscy wypoczęci, no to lecimy. Nie będziemy już przedłużać. Lecimy z tym tematem. Po 3 punkty. Jest to spotkanie u nas, więc jak chcemy naprawdę pokazać, że będziemy tu walczyli o to drugie miejsce i to do ostatniego spotkania, no to musimy ten mecz no wygrać. No tutaj zaczniemy na wyważonej mentalności, zobaczymy, co się stanie. I też zobaczymy sobie niepotrzebnie faul. Zresztą u nich w ogóle gra Rafinha. Ciekawe, ile za Rafinię wyłożyli. No na razie spokojny mecz. Piłka sobie rozgrywa na nas spokojnie. Będzie pewnie zaraz, ależ tutaj wrzuteczka. Mendy. Madaszwili to wyłapuje. No co możemy sprawdzić? Ej. Wypożyczyli go, 63 miliony za niego dali. Mendy. Jezu Chryste. Co to jest za podanie, Mendy? Ty już nie będziesz grał nigdy w życiu. Ja pierdolę. Widzicie, czym ja mam grać w La Liga? Jak moi stoperzy rezerwowi takie rzeczy robią. Elcanos, Esposito, Miran, piękna klepka, piękne, szybkie wyjście. Miran, wrzutka. No i nic z tego nie ma, gówno. Memphis Mendy. Ten Mendy to ma giry powiązane chyba ze strachu. Elcanos. Gusto, Vermeeren. Gdzie jest Gusto? Był spalony. No widać, że tu nie będzie łatwo. Nie będzie łatwo. Gusto. Alcaron. Ależ tu pięknie się... Ale faul, ale to będzie... Czy to będzie karny? Tak chyba nie. Tam chyba troszeczkę brakuje. Chociaż już... On już był w polu karnym z piłką, więc kwestia, gdzie go zahaczył. Czy przed polem karnym, czy na linii. Nie ma karnego, czyli bardzo, bardzo blisko na linii pewnie. Żółta kartka.
Alarcon bardzo, bardzo był... Kurczę, gdyby go nie sfaulował, no mi się wydaje, że to by była naprawdę fajna sytuacja na brameczkę. Memphis Mirand, ale Mirand dostał piłeczkę i jest Esposito broni! Oblak. Elkanos, będzie tu dośrodkowanie, próba naszych stoperów na wykorzystanie swojej... Aż nad poprzeczką. No na razie to spotkanie takie dość wyrównane, ze lekką przewagą Atletico. Więc tu jednak uważam, że nie powinniśmy się teraz bronić. Powinniśmy jeszcze ich zaatakować, zachęcić piłkarzy do lepszej gry. Ajajaj, było blisko. Bo jednak tutaj mam wrażenie takie, że piłkarsko jest ten podobny poziom. Nasz i ich. To jest tak mniej więcej na wyrównanym. Może z leciutką przewagą dla nich, ale my tu w ofensywie jesteśmy bardzo silni. Vermeeren, Rodri, popracujcie w obronie. Vermeeren, popracuj. Dominguez, Mukiela, Lorente, Lorente, Fausto, Koko, Koke, Koke, ale wrzucił Koke, ależ tutaj dobrze Memphis zablokował. Koke będzie to dośrodkowywał. Mam nadzieję, że Mamardashvili obroni to. I to będzie jedenastka. I to jest ten moment, w którym legnie nasz, podejrzewam, cały plan. Dokładnie. Rzut karny. Obroń. Niestety. I to jest ten właśnie moment, gdzie po dobrej grze karny z dupy, stracona bramka z dupy i teraz jest problem. Mendy, Vermeeren, Mendy. Mendy tu próbuje, będzie wrzucał, wrzuca Mendy, Esposito. No to wszystko za wysoko. Nie mają później z tego jak uderzyć. Rafinha. O Jezu, Felix, co przecież... Esposito on tu ładnie to przyjął, przytrzymaj tę piłkę, przytrzymaj tę piłeczkę, nie strać, nie strać, przytrzymaj, poczekaj, Rodri jest, Rodri. No czemu?
No taką grą to my tutaj za wiele nie uzyskamy. Tu już były słupek, poprzeczka, więc tu Atletico ma więcej okazji na strzelenie bramki. No i to jest ten moment, gdzie Rafinha, no jednak ta przewaga i te troszeczkę lepsze aspekty indywidualne piłkarzy gości, no przemawiają za nimi. No tutaj nie wiem, jak to Rafinha w ogóle mógł przejść do Mingueza. No nie chciał faulować, rozumiem to, no ale jak możesz strzelić tak bramkę z takiego kąta, no. No jednak chyba będziemy walczyli o to trzecie, czwarte miejsce, bo w tym meczu już nic nie jesteśmy w stanie zaoferować więcej. To jest nasz praktycznie maks, chociaż to jest troszkę słabsze, mam nadzieję, mam wrażenie, spotkanie niż poprzednie, które graliśmy, ale też przeciwnik tam nam pozwalał na dużo, dużo więcej. Tutaj jednak spójrzcie, jak piłkarze szybko się wracają, się lepiej ustawiają. Zupełnie inaczej to wygląda, zupełnie lepiej czytają naszą grę. Wiedzą, że trzeba nam odciąć skrzydła, że trzeba nam odciąć środek, że to trzeba zablokować za wszelką cenę. Tu już są indywidualne krycia piłkarzy, no więc tu inaczej, zupełnie piłkarze naszych, znaczy piłkarze gości zupełnie lepiej do tego podeszli. Dobrze odrobili zadanie domowe i przygotowali się do tego spotkania bardzo dobrze, no bo na razie jak patrzę, to eliminują nasze najlepsze aspekty. A teraz błąd ich w wyprowadzeniu Gusto, jest szansa. Rodri, Rodri, coś pokaż fajnego Rodri. Mirant, Vermeeren, nad poprzeczką. Znowu to samo próba wyprowadzenia piłki przez Atletico Madryt i znowu to przejmujemy Elcano z tym razem. Esposito dostaje piłkę, Esposito i broni. Bramkarz, no, nie wykorzystujemy takiej sytuacji, to co my chcemy. No, mamy rzut rożny kolejny, jeszcze jest sporo czasu, to fakt, do doprowadzenia chociaż do remisu na chociaż jeden punkt. No ale spójrzmy na sytuację, dwie setki Atletico, jedna setka nasza, no trzy celne strzały nasze, ich cztery, no jest po 10. Czas ucieka, czas ucieka, my jesteśmy bez... Ale piłeczka od ależ teraz jest szansa, Rodri! Oblak broni wszystko, broni wszystko, co leci w światło bramki, broni to, co się po prostu da. Nie daje nam na razie nadziei. Teraz Rodri, Memfiu! Prosto w bramkarza podał, no co za gamoń. Po prostu gamoń. Dobra, Fornals wchodzi, nasza nadzieja na strzały z dystansu. Rodri też zejdzie, bo mam wrażenie, że no nie ma dnia.
Vermeerena też nie widać, Castro wejdzie. No i zagramy tak, spróbujemy na tych trzech zmianach. Zobaczymy, czy coś to zmieni jakikolwiek obraz naszej gry. No jeszcze nam brakuje do takich tych topowych klubów z La Ligi nam brakuje i to dużo. No nie ma z kim grać Milan, no nie ma z kim grać. Kastrop, Fornals. Kastrop, Fornals, bardzo ładnie, Gusto, bardzo dobra piłka, no i znowu ten piłkarz na spalony, no nie umiem wyczuć, ja go po prostu zmienię, bo to nie ma sensu, żeby on grał. No nie tak się gra piłkę, no nie tak się gra w piłkę, jak my u nas przegrywamy 2-0, to się boję, co będzie na wyjeździe w Madrycie, no. Próbujemy ofensywnie zagrać, no ale to widzę, że nie jesteśmy w stanie. 81. minuta spotkania. Dominguez. Próbujemy coś, no ale to jest tak dobrze ustawioni są goście, że nie... Fornals. Mirand. Johnny! Johnny! Sędzia gwiżdże. Teraz będzie karny chyba dla nas. Esposito był uszony, jest Esposito do strzału uszykowany, no. Teraz już musi być karny. Czyli końcówka będzie naprawdę emocjonująca. Nie ma karnego? No przecież on piłki nawet nie trafił, skosił naszego zawodnika. No przecież jak może nie być faulu w tej sytuacji? Nie wiem, to jest jakieś... Momentami mam wrażenie, że FM ma zakodowane, że nie możesz wygrać i tyle, i nie wygrasz, nieważne jak będziesz grał. Fornals, Memfiu. Gusto, pięknie tą piłkę rozgrywamy, fajnie to wszystko gramy, ale tu 1-1 nie wygrywam na bokach. Jest. No, takie mam wrażenie, że wszystko wskazuje na to, że my tego spotkania nie mogliśmy wygrać. Nieważne co się działo, czy byliśmy 3 razy lepszą drużyną, czy taką samą, czy mieliśmy więcej sytuacji, to nieważne, nie do wygrania. Bramkarz broni wszystko, co się da. Karny, gdzie powinien być. Sędzia nie widzi karnego. To ja już nie wiem, jak my mamy tu bramkę zdobyć, jak mamy ten mecz wygrać. Przy 16 strzałach na bramkę przeciwnika 8 celnych, ponad 2 XG szans na strzelenie bramki i tej bramki nie ma.
No ale cóż, tak już jest piłka, tak jest futbol. Wszystkiego nie można wygrać, przegrywamy, więc ustawiamy się w szeregu jako trzecia drużyna, walcząc o trzecie miejsce, bo tutaj przegraliśmy miejsce, które mieliśmy pokazać naszą siłę na tle walki o drugie miejsce. Niestety nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby walczyć o drugie miejsce w lidze. Przegrywając to spotkanie komplikujemy sobie bardzo mocno naszą sytuację, chociaż Barcelona wygrała, ale to są 3 punkty. No to teraz nam Real ucieknie z Atletico, więc tutaj troszkę stracimy. No ale dobra. Teraz przejrzyjmy sobie jeszcze kalendarz, skupmy się, co będziemy dalej pokazywać. No kolejny mecz, który sobie obejrzymy, no to pewnie będzie Barcelona i Athletic Bilbao ten mecz. Więc tak. Podsumowując, dzisiejszy odcinek, świetny mecz derbowy. Drugi mecz na naszym stadionie, troszeczkę blamażu, tak mi się wydaje. Można było tutaj coś więcej wycisnąć. Po prostu mieliśmy ten mecz przegrać, nie wygrać, ani nie zremisować. Wszystko wskazywało na to, że nie jesteśmy w stanie nic zrobić, nieważne jak będziemy grali. Na ten moment jesteśmy na trzecim miejscu w lidze. 3 porażki, 2 remisy, 12 zwycięstw. No, na razie jest dobrze, dobrze sobie radzimy. Te puchary na drugi sezon jakieś będą, na pewno nie wierzę, że wypadniemy poza siódemkę, więc jakiś puchar będzie, jaki to zobaczymy pewnie na koniec sezonu. A więc tak, na ten moment się z wami żegnam. Cześć!